Co według Ciebie trzeba zrobić, żeby siebie akceptować? Nie ma. Ile masz dziewczyn w życiu? Hejka, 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 z tej strony Torni i dzisiaj mamy przepiękny dzień. Czemu? Ponieważ nagrywamy kolejne ploteczki przy kawce, także mam pytanka, mam kawkę, oczywiście od marki z łukiem w logo, o smaku wafelka czekoladowego. Kurde, muszę ogarnąć nowe smaki, ale no w moim sklepie nie ma tych nowych smaków, ale chciałbym na pewno pierniczka spróbować, chyba po prostu muszę zamówić z strony, no bo zawsze są te same smaki, to tak nie może być. Już nagrywamy trzeci odcinek, także już zaczynają się powtarzać. Lecimy z pytankami. Jakie masz plany na przyszłość? Przyszłość. Chodzi o to, czy idziesz na przykład na studia. Ogólnie to chciałbym iść na studia. Przepraszam, kawę otwierałem. Chciałbym iść na studia, ale to zależy, bo jeśli uda mi się z YouTube'em, to skończę liceum i nie będę szedł na studia. Zawsze te studia sobie mogę później zrobić, ale po prostu mam nadzieję, że mi się uda na tyle z YouTube'em, że będę mógł się z tego utrzymać i po prostu nie będę musiał iść na te studia. Jeśli mi się z YouTube'em nie uda, no to chcę iść na studia medycyny. Kierunek medycyny, już to kiedyś mówiłem. Co sądzisz o drugim sezonie Wednesday? Sądzę o drugim sezonie Wednesday to, że go nie oglądałem jeszcze, bo jestem w trakcie oglądania pierwszego sezonu, w sensie rewatcha, więc najpierw obejrzę pierwszy sezon, chyba dzisiaj go dokończę, no i dopiero później będę oglądał drugi. Twoje największe marzenie to, kurde, aż się kawki napiję. Szczerze? Kurde, mocne pytanie, nie wiem, ale chyba to, żeby mi się udało z YouTube'em, tak, żebym faktycznie mógł jeździć po świecie, też zwiedzać, nagrywać wam z tego. Chyba właśnie, żeby mi się udało z YouTube'em, to jest moje największe marzenie. Jaka jest twoja najlepsza decyzja? Kurde, nie mam pojęcia. Chyba to, że zacząłem nagrywać na YouTube'a, bo gdybym nie zaczął, to bym w ogóle nie miał tej właśnie fajnej przygody, że mogę nagrywać dla was, mogę dla was testować różne rzeczy, więc myślę, że to, a taką drugą to myślę, że to, że zacząłem trenować. Jak wiecie, ja byłem taki niezwiązany ze sportem. Naprawdę, gdy zacząłem trenować, to się w to wkręciłem i lubię teraz bardzo sport, nie tylko dlatego, żeby schudnąć, bo ja to chudnąć już nie powinienem, <laughs> tylko po prostu lubię, bo to jest sport. Cały czas czekam na odcinek gotowania z Muś. No, <laughs> to jest dobry pomysł. Nie wiem, czy się pojawi, bo nie wiem, czy na kanał chcę dawać kulinarne rzeczy, bo nie chcę, żeby to był kanał kulinarny, ale może coś wymyślimy. Czy żałuję jakiejś decyzji? Ogólnie chyba nie. Tak się zastanawiam, czego mogę żałować, ale myślę, że niczego nie żałuję, w sensie dosłownie.
Coś miłego cię dziś spotkało. Ogólnie to dzisiaj wstałem, zjadłem śniadanie. O, śniadanie było bardzo miłe, naprawdę takie sobie zjadłem. Teraz piję kawusie, więc to mnie bardzo miłe spotkało. No i dzisiaj jeszcze będę oglądał sobie Wednesday, więc to na pewno będzie bardzo miłe. Zaraz zrobię trening po nagraniu tego, to też będzie miłe, choć bardziej męczące, ale również miłe. Więc jeszcze dzisiaj mnie może bardzo miłego coś nie spotkało tak bardzo, ale myślę, że jeszcze mamy czas. <laughs> Jak się ciebie spotka, to można podejść po zdjęcie. Tak! <laughs> Nie zabraniam was. Serio, mi to też bardzo sprawia przyjemność, że ktoś sobie chce zrobić ze mną zdjęcie, że ktoś mnie uważa za tyle wartościową osobę, że warto mieć z nią zdjęcie. Tak, bo nie dość, że wy będziecie mieli ze mną zdjęcie, to mi to sprawia bardzo, bardzo, bardzo dużo przyjemności. Ogólnie sprawia, że jestem szczęśliwy. Oczywiście, że można. Jaki jest twój styl ubioru? Ja nie wiem, jaki mam styl ubioru, w sensie ubieram się tak, jak uważam, że jest ładnie. Teraz na przykład mam czarną koszulkę i termo, a zaraz będę miał baggy bluzę. Uważam, że ubieram się w sposób uniwersalny, że tak powiem, w sensie, że mieszam style. Ile masz dziewczyn w życiu? Boże święty. Tak bardziej poważnie, to dwie. Jakie masz dalsze plany na rozwój kanału na łyty? Łyty. Ity. Kurczę. Myślę, że to, co robię teraz, czyli testy jedzenia, vlogi czasem, te vlogi z podróży, no niestety teraz nie miałem za dużo podróży w tym okresie, więc no nie miałem czego nagrywać. Myślę, że podróże, jedzonko to jest to, co chcę robić i myślę, że w tym kierunku będę rozwijał ten kanał. Czasem może pojawią się odcinki, które nie są z tym związane, ale myślę, że raczej w tym kierunku bym chciał ten kanał głównie rozwijać. Jakiemu polskiemu klubowi kibicujesz? Lech Poznań. Ogólnie ja meczów nie oglądam. Ja po prostu mówię, że lubię Lech Poznań, ale tak jak kiedyś mówiłem, mi nie sprawia przyjemności za bardzo oglądanie meczów, więc tak czy siak ich nie oglądam, ale jak już mowa o komu kibicuję, no to kibicuję Lechowi. Co według Ciebie trzeba zrobić, żeby siebie akceptować? No i to jest ciężkie pytanie, bo każdy wiadomo, że jest inny trochę, więc myślę, że żeby siebie akceptować, to takim pierwszym krokiem jest przestanie porównywać się z innymi. Patrzycie sobie na swoje zdjęcie i później wchodzicie na Instagrama i widzicie milion zdjęć innych, to przestańcie się porównywać do tych zdjęć, tylko na przykład zacznijcie się porównywać do swoich starych zdjęć. Najlepiej by było nie porównywać się w ogóle, żyć teraz w swoim ciele i żyć jakby ze sobą, bo najczęściej właśnie na Instagramie te zdjęcia, które widzicie, są albo poprzerabiane, albo jeszcze co innego, więc naprawdę nie ma co porównywać się do nich. Uważam, że pierwszym takim krokiem do akceptowania siebie jest po prostu przestanie porównywać się do innych. Co uważasz o związkach na przykład 13 plus 15 albo 14 17? Ogólnie 13 plus 15 jest, myślę, że jeszcze ok, bo wtedy, gdy osoba będzie miała jedna 18 lat, druga będzie miała 16, gdy jedna 19, druga 17. To jest już mniejsza różnica. 14, 17, no już średnio, bo wtedy osoba, która ma 18 lat, jest 15-latkiem albo 15-latką, więc to już jest duża różnica. No i zaraz mi ktoś powie, moi rodzice mają 10 lat różnicy i nikomu to... Tak. Twoi rodzice. Twoi rodzice pewnie mają z 40-30 lat, ale w młodym wieku różnica wieku są bardziej dostrzegalne. I tak jak patrzymy na dorosłych, 22 a 25, jakby nie za duża, ale jak patrzymy sobie na 18 i 15, moim zdaniem jeszcze to 13-15 przejdzie, ale to 14-17 już. Z kim masz najlepszą relację? Ogólnie to jeśli chodzi o rodzinę, to myślę, że z mamą. A jeśli chodzi o przyjaciół, to mam taką jedną przyjaciółkę, którą mam najlepszą relację. Nie wiem, czy sobie życzę, żebym jej imię mówił, więc nie powiem. Myślę, że właśnie z tą przyjaciółką mam najlepszą relację. Jakbyś miał wybrać piosenkę, którą byś słuchał do końca życia, która to by była? Zabijecie mnie tymi pytaniami. Jezu. Nie mam pojęcia. Ja słucham sobie najczęściej playlisty Chill Rap. Jest taka playlista na Apple Music. Kurczę, nie mam pojęcia, jaką jedną piosenkę bym wybrał. Lubię Frequency, to jest bardzo fajna piosenka i często mi lata po głowie, ale czy ja bym mógł słuchać do końca życia? Ej, nie wybrałbym szczerze jednej piosenki, kurde. Dobra, dajmy to Frequency, ale nie mam pojęcia, to nie jest taki 100-procentowy pik. Ulubiona forma spędzania czasu. Myślę, że albo trening, albo takie chillowanie. Właśnie brakuje mi bardzo takiego chillowania, bo moje ostatnie dni wyglądają tak. W ciągu dnia coś robię, typu albo chodzę na spacery, albo biegam, albo robię treningi. Wplatam w to uczenie się, wplatam w to montowanie filmów i później wieczorami siedzę znowu prawie zawsze w sumie do nocy i montuję film albo uczę się. I tak wygląda moje życie przez tydzień ostatni. Na szczęście już skończyły mi się filmy do montowania. Mam zmontowane filmy na połowę września. Właśnie dlatego to tak wyglądało, bo po prostu lecę gdzieś i muszę mieć gotowe filmy do zrobienia, <laughs> do wrzucenia. Więc brakuje mi takiego chillu, no ale właśnie jeszcze montuję tylko ten film i dwa filmy dodatkowe i będę kończył z tym montowaniem, że tak powiem, przez następne 2 tygodnie chyba, więc naprawdę takiego chillu mi brakuje, no bo ostatnio zapierdzielam jednak z tym, no ale mam nadzieję, że chociaż docenicie to łapeczką w górę, Jezus. <coughs> Także takiego chillu mi brakuje, no ale mam nadzieję, że te filmy Wam się spodobają. Naprawdę są fajne moim zdaniem, więc we wrześniu oglądajcie. W sumie to jak Wy to oglądacie, to właśnie jest wrzesień, ale właśnie ulubioną formą spędzania czasu to albo jest trening, albo bieganie, albo takie oglądanie, chillowanie i tak dalej. No i oczywiście kocham nagrywać. Jakby nagrywanie to jest spełnianie siebie, tylko że Znowu nagrywanie to nie jest taka forma spędzania czasu, ponieważ nagrywam rzadko przez cały dzień. W sensie jak 24 godziny nagrywam, no to wiadomo, ale jeśli nagrywam testy, no to to jest pół godziny max i koniec. Więc to nie jest taka forma spędzania czasu. Czy masz zamiar robić specjalne na przykład 1000 subskrypcji? Ogólnie to chciałbym, tylko nie mam takiego pomysłu, który byłby fajny na specjal. Nie mam pojęcia, co właśnie mógłbym dać na taki specjal. Jeśli macie jakieś pomysły, no to piszcie, na pewno jakiś wybiorę. Odpowiadając na pytanie, tak, mam zamiar robić jakieś specjale. Czy twoim zdaniem chłopak, mężczyzna może uprawiać sporty typu taniec towarzyski? Tak, może, bo znowu tutaj wchodzimy na taki seksizm, tylko na poziomie do mężczyzn. Coś mi w lampie zaczęło strzelać. Jak mi lampa tu pierdzielnie zaraz, to będzie nieciekawe. Bo czemu mężczyzna ma nie móc uprawiać sport typu taniec towarzyski? Kobieta może robić zadania, które są męskie. Bo tak jak mówię, ja nie lubię, gdy ktoś podziela, że coś jest damskie, męskie, kolor jest damski, męski, albo nie wiem, ten sport jest damski, męski, ta praca jest damska, męska, bo takich rzeczy po prostu nie ma. Więc jeśli jakiś chłopak, mężczyzna lubi taniec towarzyski, no to go boy, dawaj, powodzonka. Myślałeś nad ciekawszym contentem niż jedzeniowy? Ogólnie no to myślę, że content jaki jest, jest bardzo fajnym contentem na YouTubie. Myślę, że contentu raczej nie zmienię. A więc to były wszystkie pytanka na dzisiaj. Pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w środę około godziny 15 oraz w niedzielę około godziny 12. Papatki!